Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Cichecki Mikołaj. Porozmawiajmy o sporcie. Będę Wam znów opowiadał o Lidze Mistrzów. Tak na spokojnie podsumuję spotkanie F C Barcelona kontra Inter i także będę Wam opowiadał o spotkaniu Paris Saint-Germain kontra Arsenal Londyn. Podsumuję występ Polaków. Liczyliśmy na to, że wystąpi pięciu, ale niestety poprzez kontuzję i także decyzję trenera wystąpiło trzech. To i tak, jeżeli chodzi o polski futbol, coś wielkiego. Więc, więc, więc przychodzę teraz do opowiadania Wam o spotkaniu F C Barcelona kontra Inter Mediolan. Powiem Wam szczerze, że to była uczta futbolu. Wynik trzy do trzech to było coś pięknego. Na samym początku widzieliśmy coś takiego, że Inter prowadził dwa zero. Barcelona od samego początku była w szoku, ale Katalończycy potrafili się podnieść. Yamal w tym spotkaniu grał fenomenalnie. Powiedzmy sobie szczerze, że ten piłkarz, który ma siedemnaście lat, jest niesamowity. Rozgrywał setne spotkanie, zdobył gola. Jak popatrzymy na te jego akcje, szczególnie tą bramkową, gdzie zdobył gola, to widziałem w internecie, gdzie były takie fajne porównania w podobnym stylu Messi potrafił zdobyć bramkę, choć ta akcja także była taka w stylu Neymara. No ale dobrze wiemy, że reprezentant Hiszpanii wywodzi się z tego futbolu ulicznego. On w młodości także bawił się ze swoim psem, więc, więc, więc tego się nauczył. Warto także tutaj podkreślić, że no po prostu gra teraz kosmiczny futbol. Gdy zobaczymy na statystyki Cristiano Ronaldo czy Messiego, to oni w tym wieku aż tylu spotkań nie rozegrali, tylu goli nie zdobyli, a Yamal tych bramek ma, no moi drodzy, dwadzieścia dwa. No to jest coś niesamowitego, jeżeli chodzi o tego hiszpańskiego zawodnika. Pamiętamy, ma już tytuł mistrza Europy w tym sezonie razem z Robertem Lewandowskim i także Rafinhą. To jest taki tercet, który jakby w pewnym sensie gra magicznie w barwach katalońskiego klubu. To jest coś pięknego, jeżeli chodzi o ten futbol. Pamiętamy, Był Cristiano, był Ronaldinho, pojawił się Messi, były pewnego rodzaju takie jakby smutek był, żal, no co będzie, jak Messiego nie, nie będzie w Barcelonie. No pojawił się Yamal. To jest coś pięknego, że nie ma takiej pustki w futbolu. Jeden zawodnik znika, pojawia się jego następca, tak jak kiedyś Ronaldo grał w barwach Barcy. Pamiętamy, wszyscy rozpaczali, gdy Blaugrana opuszczał, to pojawił się Kluivert, był Rivaldo. Jedni piłkarze odchodzą, przychodzą następni. Tak jak pewnie Robert Lewandowski opuści F C Barcelonę, to również znajdzie swoich następców. No, będzie ciężko zdobyć tą złotą piłkę, no bo powiedzmy sobie szczerze, gdy Barca wygra Ligę Mistrzów, to pewnie ta walka będzie się toczyła między Lewym a Rafinhą i także Yamalem. No ja byłem pod wrażeniem tego, co wyczyniał ten siedemnastoletni Hiszpan, zdobył bramkę, także no, był bliski jeszcze zdobycia kolejnej. Szkoda, że trafił w poprzeczkę, no ale ten dribbling, te akcje z polotem, to napędzało Barcelonę. No i ale pamiętajmy o tym, że Inter Mediolan również w tym spotkaniu grał bardzo dobrze, oddał trzy strzały, zdobył trzy bramki. Z jednej strony mieliśmy doświadczenie Mkhitaryan, Lautaro Martinez, Acerbi, a po drugiej stronie młodość Yamal, Pedri, Rafinha i multum innych młodych zawodników F C Barcelony i mieliśmy re-, remis. No ale tak jak wspomniałem, to mi się podobało, że F C Barcelona potrafiła się w tym spotkaniu podnosić. Przyzwyczailiśmy się do tego, że Barca pod wodzą Flicka gra ofensywnie, co jest także martwiące, popełnia błędy w defensywie, ale potrafi odrabiać te straty i przegrywanie dwa zero ich nie załamało, doprowadzili do, dwu, do wyniku dwa do dwóch, później Inter prowadził trzy dwa, ale y, piękny ten strzał Rafinhi, gdzie, gdzie Sommer no, zanotował samobója. Pamiętam, jak kiedyś Krzynówek w meczu z Portugalią podobną bramkę zdobył, Polska wtedy zremisowała za czasów Leo Beenhakkera. No i ta bramka właśnie Rafinhi, gdzie ta piłka się odbiła od Sommera, wpadła, to przypominała mi no, te, to, tą, tą, tą bramkę i tą nieudaną interwencję Ricardo. Jest bardzo duże podobieństwo. Ale wracając do tego spotkania.
Inter pod wodzą Simone Inzaghiego ruszył tak intensywnie i mieliśmy piękną bramkę Thurama. Ten, ten napastnik Interu strzelił jak Luboja. Jak zobaczycie na tą bramkę i sobie przypomnicie te niesamowite zagrania serbskiego piłkarza, który w barwach Legii Warszawa zachwycał, kalka w kalkę, to, to była taka bramka. No i później mieliśmy fenomenalny strzał Dumfriesa, tego wahadłowego reprezentacji Holandii. Zresztą w tym spotkaniu zdobył gola na trzy do dwóch, ale Barcelona nie poddawała się, bo tak jak wspomniałem, Yamal dał sygnał, odrabiamy straty i zdobył tego kontaktowego gola. Później mieliśmy takie fajne, fajną wymianę między Pedrim, Rafinhą, no i właśnie Ferranem Torresem, no i ten reprezentant Hiszpanii zdobył gola. Zastępca Lewego w ostatnim czasie jest w formie, no bo pamiętamy, zdobywał bramki w spotkaniu finałowym przeciwko, gdy Barca grała w finale Pucharu Króla, ale powiedzmy sobie szczerze, gdyby miał lepszą skuteczność, to w tym spotkaniu mógł jeszcze zdobyć kilka goli. Był taki moment, gdzie Robert Lewandowski łapał się za głowę, więc, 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 więc no uważam podobnie jak wielu obserwatorów, że gdyby Robert Lewandowski grał w tym spotkaniu, to niewykluczone, że właśnie F C Barcelona mogłaby wygrać to spotkanie. Żałuję, że Lewy nie mógł zagrać przeciwko Interowi. Na szczęście są takie optymistyczne wieści, że napastnik F C Barcelony w tym spotkaniu rewanżowym może zagrać. No przydałby się reprezentant Polski. Jestem ciekaw, jak wy to wszystko oceniacie, no bo tutaj warto podkreślić, że Wojtek Szczęsny przy tych dwóch pierwszych bramkach nie miał jakby no szans obronić. Przy tej trzeciej bramce to nie podobało mi się to, że tak się zawahał, ruszył, no i się tak cofnął. Przypomniały mi się czasy, gdy w reprezentacji Polski także często popełniał takie błędy, brak takiego zdecydowania. Mm, oczywiście fani Ter Stegena tutaj się odezwali, pewnie się cieszą, sam reprezentant Niemiec chciałby zmiany, ale ja mam nadzieję, że Wojtek dalej będzie grał w barwach F C Barcelony. Na pewno tak połowicznie może tutaj Michał Probierz się cieszyć, no bo gdy mieliśmy losowanie i y, patrzyliśmy na skład Interu i F C Barcelony, no to tak optymistycznie wydawało się, że Szczęsny, Lewandowski będą grać i przy odrobinie szczęścia właśnie Zalewski i Zieliński. A tu sytuacja wyglądała tak, że niestety były gracz Romy nie pojawił się na boisku, a Zielińskiego, którego, którego w ostatnim czasie jakby ta kontuzja wybiła, no bo pamiętamy, powoli, powoli jakby budował tą swoją pozycję, zaczynał grać w tej silnej drużynie Inzaghiego, no bo pamiętamy, że on przecież tam, jeżeli chodzi o tą rywalizację, no to ma z kim rywalizować. Mkhitaryan, Çalhanoğlu, Barella, no i można byłoby tak po kolei wymieniać tych wszystkich piłkarzy, z którymi Zielu walczy, wybiła go z rytmu, no i tutaj były gracz Napoli pojawił się w, pod koniec drugiej połowy, więc, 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 więc jest pewnego rodzaju taki niedosyt, no bo ja marzyłem o tym, żeby grało dwóch zawodników Interu i także Barcy przeciwko sobie, ale no połowicznie można być zadowolonym, bo zagrał Szczęsny i kilka minut Zieliński. Spotkanie Barcy z Interem, powiedzmy sobie szczerze, było reklamą futbolu. Takie półfinałowe spotkania Champions League to ja uwielbiam. Także Sommer, bramkarz Interu, dokonywał niesamowitych interwencji, szczególnie w końcówce. Pamiętacie ten strzał Rafinhi, gdzie Szwajcar no cudownie obronił, a przecież ten strzał Brazylijczyka mógł być pewnego rodzaju taką puentą, mógł być takim podsumowaniem tego, tego spotkania, takim, takim języczkiem uwagi w tej rywalizacji. Nawet niewykluczone, że ta interwencja Sommera, w, biorąc pod uwagę ten cały dwumecz, może być de- decydująca. Szkoda, że Brazylijczyk nie wykorzystał tej sytuacji. Szwajcar kilkakrotnie ratował Inter przed stratą bramki. Gdy to spotkanie się zakończyło, Simone Inzaghi był zachwycony Yamalem. Mówił o tym, że próbowali go podwajać, nawet trzech piłkarzy go kryło, a pomimo tego Hiszpan, wyobraźcie sobie, z taką łatw-, łatkość, łatwością, z takim polotem, po prostu tych piłkarzy omijał jak tyczki. To był jego dzień, setne spotkanie okraszone golem, piękne akcje. No, z przyjemnością patrzę na grę kolegi Roberta Lewandowskiego. Potem oczywiście były tańce w szatni. Niedawno widziałem taki filmik na TikToku, gdzie właśnie Yamal uczy Piqué, jak należy tańczyć. Mamy z jednej strony jakby przedstawicieli pokolenia osiem siedem, czyli piłkarza urodzonego pod koniec lat osiemdziesiątych, byłego męża Shakiry, i Yamala, przedstawiciela tej młodej generacji. To jest niesamowite, że on ma siedemnaście lat i już rozegrał sto spotkań w barwach F C Barcelony, wygrał Mistrzostwo Europy, a przecież jeśli kontuzje nie będą mu doskwierać, z piętnaście lat kariery. Pamiętamy, w tak młodym wieku Messi, Cristiano Ronaldo zaczynali Ale no byli zdecydowanie starsi. Podobnie sytuacja wyglądało z, wyglądała z Ronaldo brazylijskim. Mam nadzieję, że nie będzie podążał drogą Michaela Owena. Pamiętacie tego legendarnego zawodnika Liverpoolu, piłkarz The Reds, wielka nadzieja angielskiej piłki. Jako osiemnastolatek zaczynał, a potem te kontuzje i zdobywca złotej piłki w barwach królewskich Realu Madryt przestał świecić. Wayne Rooney także jako takie wschodzące młode dziecko, szesnastolatek, siedemnastolatek, również zaczynał wcześniej, a potem po trzydziestce już tak nie błyszczał. Są plusy, jeżeli chodzi o tych młodych piłkarzy, którzy w takim młodym wieku zaczynają błyszczeć. Pamiętamy Szymkowiak, legenda Widzewa i także Wisły Kraków, były reprezentant Polski, również w wieku szesnastu lat błyszczał, siedemnastu grał w polskiej Ekstraklasie, także w um, Wiśle potem grał i w barwach Trabzonsporu, ale w pewnym momencie jakby ten zawodowy futbol i te granie w takim młodym wieku jakby wystawiło mu rachunek i popularny Shimi, tak jak Turcy o nim mówili, zakończył wcześniej karierę, bo już po, po, po prostu no, nie miał siły zmagać się z tym bólem, z tymi kontuzjami wszystkimi. Ciągle musiał brać, stosować Voltaren, jak wielokrotnie wspominał w, w wywiadach piłkarskich, także to jest wysoka cena, jaką często młodzi piłkarze płacą, jeżeli chodzi o ten zawodowy futbol. Więc mam nadzieję, że Yamal nie będzie podążał drogą Owena i Szymkowiaka w tym sensie, że w pewnym momencie przedwcześnie zakończy karierę. Chciałbym, żeby był taki długowieczny jak Robert Lewandowski, Cristiano Ronaldo czy Messi. To byłoby coś pięknego. Epicko grał w tym spotkaniu, także mogła podoba-, podobać się gra Rafinhi z niecierpli-, z niecierpliwością. Czekam na to spotkanie rewanżowe Barca kontra Inter. Mam nadzieję, że Lewy zagra, no i tym razem Wojtek Szczęsny będzie bronił jak Sommer. Choć nie będzie to łatwe, no bo Thuram, Dumfries pokazali, że są w stanie zaskoczyć, a to jest coś niesamowitego, bo przecież ci dwaj piłkarze niedawno zmagali się z kontuzjami, a potrafili błyszczeć w tych spotkaniach. Teraz, moi drodzy, przechodzę do spotkania Arsenal Londyn kontra Paris Saint-Germain. Tutaj podopieczni Luisa Enrique wygrali jeden zero po wspaniałym golu Dembele i także cudownych interwencjach Donnarummy. Moi drodzy, reprezentant Włoch bronił niesamowicie. Tutaj na dobrą sprawę, jeżeli chodzi o kanonierów, no to zabrakło takiego napastnika, no bo były sytuacje z dwóch stron, z drugiej strony także Paryżanie byli nieskuteczni. Tutaj błyszczał także gruziński Maradona, Kvaratskhelia, no grał epicko razem z Dembele, napędzali te akcje ofensywne Paryżan. Ja się złapałem za głowę wtedy, kiedy Ramos y, uderzył tak pięknie, zrobił jakby no, yy, wy, no strzelił, tylko niestety w poprzeczkę, no i nie, nie, nie podwyższył tego stanu rywalizacji, jeżeli chodzi o mecz P S G kontra Arsenal Londyn. Tutaj na ten mecz patrzyłem na Kiwiora. Cieszy mnie to, że po raz dziewiąty w Champions League reprezentant Polski wystąpił. Na pewno Michał Probierz się cieszy. Pamiętamy, Kiwior zachwycał nas w spotkaniach przeciwko Realowi. Teraz P S G u boku, u boku Saliby mógł się podobać. Nawet raz był bliski zdobycia gola, kiedy, kiedy uderzał głową. A więc, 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 więc to było coś pięknego, jeżeli chodzi o polską reprezentację, ale z drugiej strony, jeżeli chodzi o to spotkanie rewanżowe, no to tutaj mi się wydaje, że jednak P S G pod wodzą Luisa Enrique pewnie awansuje do kolejnej rundy, no bo Dembele jest w niesamowitej formie, także um, gruziński Maradona zachwyca, Donnarumma gra, broni fenomenalnie i to jest coś pięknego, że Luis Enrique potrafił tą drużynę przebudować. Pamiętacie, jak Mbappé w barwach Paryżan zdobywał gol za golem i istniały pewnego rodzaju takie lęki, co będzie, gdy on odejdzie do Real Madryt. Opuścił Paryż, no i Enrique potrafił jakby tą drużynę tak poskładać, że zdobywanie goli rozkłada się na wielu zawodników. Dembele błyszczy, mamy pewnego rodzaju taką metamorfozę tego francuskiego piłkarza, który, pamiętacie, gdy był zawodnikiem F C Barcelony, to często spóźniał się na treningi, grał w PlayStation, no, bawił się, imprezował, nie do końca prowadził taki sportowy tryb życia, kiedy mu się chciało, błyszczał, został później z Barcelony wytransferowany, Luis Enrique znalazł do niego klucz, odszedł Dembele, no i odszedł Mbappé, no i Dembele, mm, jeśli dalej będzie tak grał i Paryżanie zdobędą, wygrają Champions League, to niewykluczone, że wtedy to on może zdobyć złotą piłkę. Ja chciałbym zobaczyć finał P S G F C Barcelona. Co prawda mielibyśmy wtedy w finale tylko dwóch Polaków, no bo jeśli kanonierzy awansują do finału, to będziemy mieli trzech, ale powiem Wam szczerze, że Paryżanie przebudowani, tak, bez takich gwiazd jak wtedy, kiedy grał Mbappé, Messi, Neymar, pamiętacie, także te czasy, kiedy Zlatan Ibrahimowicz tutaj grał i także Verratti, no to Luis Enrique potrafił stworzyć drużynę, gdzie właśnie młody gruziński Maradona, Dembele, który przeszedł metamorfozę, jeszcze kilku piłkarzy grają niesamowicie, no i niewykluczone, że będzie ten drugi finał Paryżan. Tak to właśnie wygląda, jeżeli chodzi o to spotkanie. Jeżeli chodzi o Kiwiora, to jest piękne, że ten gracz czuje pewnego rodzaju takie wsparcie od zawodników ze swojej drużyny, bo często widzieliśmy, jak do niego podbiegają, tak go motywują, rozgrywa kolejne spotkanie. Jest on takim mocnym rezerwowym Artety, piętnastym, czternastym zawodnikiem. Gdy są kontuzje, no to wchodzi do pierwszego składu. No jestem ciekaw, jak dalej będzie jego przyszłość wyglądała. Czy zostanie w Londynie, a może spróbuje swoich sił w innym klubie. No to to jest ten czas, żeby właśnie Kiwior po prostu z Bednarkiem jakby dyrygowali tą naszą defensywą reprezentacji Polski. Jeżeli chodzi o te dwa półfinały, no to była to uczta futbolu. Najbardziej mi się podobał jednak mecz Barcelony z Interem. No i te cudowne akcje Yamala były epickie. Tu, moi drodzy, spojrzę na moje notatki, czy wam o wszystkim opowiedziałem. Strzał Thurama jak bramka Luboi za czasów Legii. Uderzenie nożycami Dumfriesa była, to wyglądało tak, jakby Cristiano Ronaldo strzelał. Jestem ciekaw, czy również uważacie, że te bramki były podobne do tych goli, jakie strzelali Ronaldo i Luboja. Bramka Yamala w stylu Messiego lub Neymara. Takie właśnie od razu rzucały mi się obrazki, jeżeli chodzi o te gole. Mam nadzieję, że te spotkania rewanżowe będą podobne. I pięknie byłoby, gdyby właśnie Robert Lewandowski w tym spotkaniu rewanżowym z Interem zdobył swojego setnego gola dla Barcelony i Barca w finale. To byłaby taka pieczątka moim zdaniem. Jeśli podobał się Wam mój materiał, dajcie łapkę do góry, także zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Jeżeli chodzi o takie mm, sprawy bieżące, to w najbliższym czasie nagram dla Was odcinek o Pucharze Polski. Wybieram się na mecz Legia Pogoń. Po tym spotkaniu będzie pewnie taki live na gorąco, ale pewnie dosyć późno. Tak, tak, tak obstawiam. I moi drodzy, pewnie dalej futbol będzie królował w najbliższym czasie. Tak będzie wyglądał plan moich transmisji. Życzę Wam udanego tygodnia. Do zobaczenia wkrótce. Hej!